Cześć, witam serdecznie na kanale Angelika-hobby- Cake i dzisiaj zapraszam do wykonania ciasta warstwowego na kruchym cieście. W miseczkach mam kakao, cukier, proszek do pieczenia, jajka oraz mąkę pszenną i ziemniaczaną. Z tych składników powstanie nam biszkopt czekoladowy. Do miski wsypuję obie mąki i proszek do pieczenia. Delikatnie spulchniam rózgą, po czym dosypuję cukier oraz kakao. Wszystkie suche składniki dokładnie mieszamy, aż do całkowitego połączenia się. Wlewamy nasze jajka i mieszamy nasze składniki do całkowitego połączenia się, aż powstanie nam jednolita czekoladowa masa. Gotową masę przelewamy do foremki i wstawiamy do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni na maksymalnie dwadzieścia minut. Teraz przygotujemy ciasto kruche. Do tego będziemy potrzebować szklankę mąki, trzy żółtka, trzy łyżki cukru pudru, opakowanie cukru waniliowego, pół łyżeczki proszku do pieczenia oraz sto gramów margaryny. Wszystkie przygotowane wcześniej składniki wsypujemy do naszej miski i będziemy teraz zagniatać nasze kruche ciasto. Gotowe ciasto będziemy teraz rozwałkowywać na kształt prostokąta, tak żeby idealnie zmieściło się w naszej blaszce. W rondelku mam przygotowane czterysta mililitrów mleka oraz dwieście gramów margaryny. Włączam palnik i podgrzewam. Dosypuję teraz około stu gramów cukru i doprowadzam to do wrzenia. W osobnym pojemniczku mam odlane sto mililitrów mleka i do tego wsypuję łyżkę mąki pszennej oraz ziemniaczanej, czubatę łyżki i dokładnie to mieszam. Z tych składników powstanie nam budyń, który będziemy przelewać na nasze kruche ciasto.
W rondelku nasze mleko zagotowało się wraz z margaryną. Wlewam teraz rozpuszczone mąki i dokładnie mieszam. Nie przerywam mieszania, ciągle mieszam aż do połączenia się całkowitego składników, czyli do powstania jednolitego budyniu. Po ugotowaniu naszego budyniu odczekujemy chwilę i przelewamy jeszcze gorący na kruchy spód, nakrywamy biszkoptem czekoladowym i wkładamy do lodówki do całkowitego wystudzenia. Tutaj w rondelku, jak możecie zauważyć, mam sok z wiśni. Moje wiśnie były mrożone, więc ja rozmroziłam i dolałam trochę wody i będę to gotować. W momencie, gdy nasza, nasz sok będzie gorący, będziemy mogli przystąpić do wsypywania galaretek wiśniowych. Tutaj mam rozmrożone wiśnie, które będę dodawać do naszej galaretki. Tutaj już jest sok gorący, zagotowany i teraz będę wsypywała galaretki i dokładnie mieszała do całkowitego rozpuszczenia się naszych galaretek i odstawiamy do wystygnięcia do momentu, aż galaretka będzie taka niemocno zżelowana, ale już taka dobrze ścięta. Ja tutaj już mam galaretkę gotową. Jak widzicie, moja się ścięła troszeczkę za bardzo, ale to nic nie szkodzi, wszystko w porządku. Teraz wrzucamy do niej wiśnie, dokładnie ją wymieszamy i będziemy wykładać na nasze ciasto. I tak przygotowaną galaretkę wykładamy na nasze ciasto, równomiernie ją rozprowadzając szpatułką i wkładamy do lodówki. W tym czasie przystąpimy do przygotowania ostatniej warstwy, czyli kremu z bitej śmietany. Tutaj, jak widzicie, w miseczce mam rozpuszczoną żelatynę. W pojemniku mam śmietanę, cukier puder przygotowany oraz cukier waniliowy. I z tych składników ubijemy teraz nasz krem. Teraz ubijamy naszą śmietanę i będziemy dodawać do niej cukier puder, gdy ona osiągnie taką konsystencję gęstej, kwaśnej śmietany.
I nasz cukier waniliowy. I dalej ubijamy. Gdy nasza śmietana już będzie wystarczająco gęsta, przestajemy ubijać. Przekładamy łyżeczkę, dwie um, naszej śmietany do rozpuszczonej żelatyny, tak żeby ją zahartować. Wymieszamy, wlewamy wszystko z powrotem do naszej e, śmietany i krótko mieszamy do połączenia się składników. I tak przygotowaną śmietanę przekładamy na nasze ciasto i równomiernie rozprowadzamy po całej jego powierzchni. Na wierzch ciasta wysypuję ciasteczka pokruszone z warstwą czekolady i będę też wysypywać czekoladę gorzką, drobiusieńko posiekaną oraz na większe kawałki. Gotowe ciasto wkładamy do lodówki do związania się naszych składników. A ja już dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał i że go wykonacie. Jeśli tak, piszcie w komentarzach, jak Wam smakowało. A ja już się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!